Jesteśmy teraz w Pedernales i chcemy Wam pokazać, jak wygląda tutaj jedna z popularnych potraw ceviche.
W restauracji nadmorskiej, takiej zwykłej, prostej, ale ponieważ już tutaj jedliśmy wcześniej, bardzo smaczne ceviche.
Najlepsze, jakie do tej pory jedliśmy, to właśnie tutaj, w tej restauracji.
To chodźmy zobaczyć, jak to wygląda. Hola, buenas tardes.
Hola.
¿Cómo está?
Hasta.
¿Cómo le va? ¿Cómo le va?
Sí. Bien.
¿Cómo está?
Sí. Estamos con la cámara. Queremos ceviche de camarón, como siempre, pero una pregunta. ¿Podemos grabar video cómo se hace este ceviche en su cocina?
Sí, sí, sí.
Muy bien. Gracias.
Gracias. Nasza znajoma pani zgodziła się, że pokaże nam, jak wygląda przyrządzanie
Olla. Mire, aquí para cocinar los camarones.
Woda, żeby zagotować krewetki.
krewetki. Teraz drobniutko będzie kroić pomidorki, kolendrę, która jest podstawą, bo nadaje ten charakterystyczny smak i zapach.
¿Y usted cuántos años tiene restaurante por acá, en Pedernales?
Yo, desde muy pequeña, mi abuela dijo, sí comprende, mi abuela tenía restaurante, yo me crié con ella, como mi nieta, sí.
Sí. Sí, sí, sí.
Yo tengo mucho, mucho.
Muchos años.
En Bahía de Caráquez está el restaurante de mi abuelita.
Sí, por primera.
Ahí yo me crié. Yo soy de Bahía y yo preparaba desde muy pequeña.
Sí. Claro.
Sí. Y como es, el restaurante se llama La Terraza en Bahía.
Teraz.
Y está al frente del cuerpo de bomberos.
Sí.
Yo soy de Bahía de Caráquez. Y entonces, es sal, sal.
Tak.
Y entonces ahí así,
Sól? A, czyli teraz wyciska i sok się z tego będzie robił.
curtir, curtir.
Patrz, jaki sprytny. Teraz dopiero obiera i czyści. Nie przed jedzeniem, tak jak my robimy. To jest po prostu szybciej.
A to żółte to są banany pieczone na oleju.
Banany oczywiście zielone.
Tak, verde, verde.
Verde. Które tutaj są dodawane do większości potraw. Albo w takiej formie, albo jako pieczone.
Tienen que quitarle esto, esto que
W różnych miejscach robią różne te ceviche. Czasem są z jakimś sosem takim pomidorowym, ale nam najbardziej właśnie smakują takie, jak ona tutaj robi.
Jak mówiliśmy, restauracje tutaj są rodzinne, tu mieszkają, pracują jej dzieci, często już od małego tutaj wnuczka jej przesiaduje, teraz już jest tam troszeczkę starsza, nie wiem może ile ma, 10-12 lat, to też pomaga.
Dos filetes, dos fundas, dos funditas. Ya. Se la doy aliñada, mijito, para que la fría ya o se la da, porque después está frío.
Buenas tardes. I takie to są właśnie rodzinne interesy, biznesy.
El pescado.
¿Y cuántos hijos usted tiene?
Dos.
Dos. Solo dos.
O, solo dos?
Dos.
<laughs>
No más. Muchas mujeres tienen muchos hijos. Muy joven, yo me separé del papá. Tenía 22 años. Y yo crié a mi hijo sola. No, hombre.
Sí. Bueno.
No to szok. Na standardy ekwadorskie, no to dwoje dzieci to niewiele.
Yo viví en Barcelona 12 años,
No, 2 años.
en Europa. Es muy buena. Muy buena. También sé preparar comida catalana.
Mira, ajá, sí.
Aprendí porque trabajaba con una familia catalana en Cataluña, Lérida.
Sí, sí. En Europa. ¿Y cómo va el negocio ahora en esos tiempos?
Aquí malo.
Malo. No hay clientes.
La economía muy mala.
Malo.
La economía del país muy mala.
Malo, sí.
Pues ojalá que se componga un poco. Ahora un poco mejor, porque también el presidente cogió al país muy sin dinero, con una economía muy baja. Correa dejó el país pobre. Antes del terremoto, muy bien, muy bueno. Se vendía bastante, pero ahora ya.
Jak się je takie ceviche?
Można więcej limonki dodać.
Jak ktoś lubi jeszcze bardziej kwaśne. Limonkę. Michał sobie dodaje te wszystkie tutaj przyprawy, takie ostre.
To ostro.
Ostre. I te, jak one się nazywają?
Verde. Banany verde.
Nie, nie. Jak one się nazywają?
Chipsy? Nie wiem. Nie pamiętam.
No to nie. I teraz rozdrabniamy. My tak jemy i większość Ekwadorczyków tak je. Rozdrabniamy sobie to do środka i po prostu z tym jemy.
Chifles to się nazywa.
Chifles. O właśnie, chifles. Taką to ma nazwę. Pycha.
Pyszniutkie.